<laughs> Ty jesteś szybki, nie? Stefciu, jedziesz z nami? Na Dzień Ziemi posprzątać trochę? Co? <laughs> Ogon do góry, fajna akcja, wiem, dobra. Już ci sypię, już ci sypię, mój kochany. Siemaneczko, czarne kciuki. Dzisiaj akcja naprawdę mega, mega, mega. Zorganizowana we współpracy z sołtysem gminy Gościcino. Fajnie, ludzi się nazbierało, idziemy posprzątać. Patrzcie, jaka ekipa. Ochotnicza Straż Pożarna. Jeszcze tam ludzie stoją, także będzie grubo. Idziemy zrobić porządek na tym świecie.
Ale żółty macie też?
Sołtys dzieli obowiązki.
No weźcie sobie worki spokojnie i ten, nie?
<laughs>
Ale macie też.
Sołtys dzieli obowiązki, a korzystając z okazji zobaczę
Nie będę, nie muszę wam mówić, co w jakim wozie, nie?
wozy bojowe i jak wygląda remiza, bo nigdy w życiu nie miałem okazji tego oglądać. To jest petarda. Sprzęcichu mnogo. Fajnie. Gmina Wejherowo. Tu święty Florian. Jakieś rękodzieło. Petarda. Porządek musi być. Wszystko pięknie poukładane. O, oni mają zawsze na pewno. Kur. <laughs> Nie no, nie żartujmy. Straż Pożarna to jest porządna firma. Tylko ja ten. Chodzę, szukam, rozglądam się, gdzie jest ta rura do zjeżdżania. <laughs> A czemu? Aj, no i cały urok prys, a ja ciągle tej rury szukam. Dla takich jak ja, co nie byli nigdy w wozie strażackim bojowym. O, miejsca jest. Ale ja tu nie będę o strażakach nagrywał, bo my jedziemy sprzątać. Ole petarda. Kurde, kierować czymś takim fajnie by było. Taka machina wielka?
No.
Mogę cię nagrywać?
Jasne.
Super. Co mówisz, jedna z największych pomp do wody w województwie?
Zgadza się.
Możemy ją zerknąć? O, no to jest maszyna, faktycznie.
Na maksymalnych obrotach na godzinę to jest czterysta, około czterysta trzydzieści pięć tysięcy litrów.
O pierdziele. Nie ma dużo straży takiego czegoś, takiego sprzętu.
No nie, z tego co ja się dowiadywałem, to druga taka podobna stoi w Bydgoszczy.
A, super.
Dopiero.
No i jesteśmy w terenie. Rozjechaliśmy się na trzy ekipy, jesteśmy podzieleni. Patrzcie, takie nam się trafiło tutaj piękne, piękny stawik, piękne miejsce do wypoczynku dla, dla społeczeństwa. No ale niestety ludzie nie potrafią uszanować takich miejsc i zostawiają to, co zostawiają. Także biorę się za sprzątanko i działamy. Nagrillować, jo, odpocząć, pewnie, z miłą chęcią. Tylko czemu, kurczę, nie zostawić po sobie porządku, nie mała? Ja pitole, ile tu jest, no, fajnie, wrzucić gdzieś dalej. Mnie to nie dotyczy, koło mnie nie leży. O, tu jest normalnie słoikownia. Kurde, słoiki tu były. Masakra. Takich miejsc jest naprawdę dużo. I akcja piętnaście minut dla lasu, Flaminga Recykling. Naprawdę, to jest dobra akcja. Zapraszam wszystkich serdecznie. Flamingo pozdrawiam i pozdrawiam jeszcze raz wszystkich sprzątających. Zostawmy po sobie porządek. I co? Nie lepiej? Nie lepiej. Zaraz czyściej, zaraz ładniej, zaraz to jakoś fajniej wygląda. Dwie godziny. Dwie godziny zbierania. Pierwsza partia. Ekipa tu działa na maksa. Patrzcie, to jest pierwsza partia. Zaraz wam pokażę drugą partię. Tutaj sołtys z mieszkańcami walczy o to, żeby to miejsce było przeznaczone na takie miejsce wypoczynku dla rodzin, dla mieszkańców. Chcieli tu zrobić strefę jakąś przemysłową, wszystko to betonem zawalić. No ale patrzcie, i to jest druga partia śmieci. To jest druga partia śmieci, co tu mamy z ekipą nazbierane. Jest katastrofa, nie? To jest katastrofa, jak my potrafimy zawalić tak wspaniałe, cudowne miejsca tonami śmieci. Katastrofa. To jest masakra, nie? Jest po prostu katastrofa. Patrzcie nawet, co można znaleźć. Nie wiem, czy to jest AstraZeneca, czy co to jest. No ale tu takie rzeczy leżą. Kurde, to jest katastrofa.
Bo Pepsi nie jest do picia, tylko do popijania. <laughs> Dużo, dużo tutaj nie musieli <laughs> popijać. Widocznie im co innego bardziej smakowało. Kochani, tak naprawdę dzisiaj stacja pierwsza. Stacja pierwsza wśród tego ogromu tych worków ze śmieciami, ale też trafiła mi się chyba nagroda. Puchar UEFA, Puchar UEFA za sprzątanie. Taką fajną karawkę trafiłem. Także fant na oko, znaleziona, wyląduje na półeczce. I co? Chyba za dobry uczynek, nie? I co, sołtysie? Może być?
Może być, akcja bardzo fajna.
Dziękujemy.
To my dziękujemy za pomoc.
Ale wiesz, Mareczku, że my zawsze chętnie, naprawdę, nie? Szkoda tego miejsca.
Aż, aż
No mówiłem, że to chcą na, na jakieś ten, gospodarcze, tak?
na prze, teren przemysłowy, ale udało się ocalić.
Jakieś przemysłowe.
Mam nadzieję, że władze gminy dotrzymają słowa.
No i petarda. Jak coś,
Trzeba walczyć o nasze dobro.
żuwol. Super.
To jest przerażające, bo to, to, to nie jest.
Przerażające, nie, Bartku? Katastrofa. O, mały pomocnik, kiedyś też może pomoże. Patrz, jak tu ekipa zasuwa. Cały wózek.
Pręty też.
Pręty, wszystko, każdy ziom zbiera złom, to na złom, jest petarda.
Tym nam drogę, tym nam drogę. Tym, ale tym nam drogę utwardzają.
A, no i tak działamy wspólnie dzisiaj.
Tym nam drogę utwardzają. O.